Chcesz auta idealnego? Tanie w zakupie, tanie w utrzymaniu, a świetne na co dzień. Te pięć modeli to okazja. Fiat Panda drugiej generacji. Mistrz ekonomii. Pandę kupisz za grosze, a odwdzięczy się bezproblemową jazdą. Silnik jeden jeden i jeden dwa Fire pali w granicach sześciu litrów, części kosztują śmiesznie mało. W dodatku Panda jest zaskakująco pakowna i zwinna w mieście. Maksimum praktyczności za minimum ceny. Kia Ceed pierwszej generacji. Kompakt, który daje więcej miejsca za mniej. W cenie starszego Golfa kupisz o dwa lata młodszą Kię w bogatszej wersji wyposażenia. Benzynowy silnik jeden sześć o mocy stu dwudziestu dwóch koni ma łańcuch rozrządu i znosi trudy eksploatacji bez zająknięcia. Mechanicy cenią ją za trwałe zawieszenie i brak kosztownych usterek. Kosztownych usterek w nowym samochodzie możesz też uniknąć, sprawdzając go z nami przed zakupem. Renault Laguna trzeciej generacji. Niedoceniony średniak, który dzięki temu jest okazją. Laguna trzy naprawiła błędy poprzednika, jest niezawodna i tania w eksploatacji. Za niewielkie pieniądze dostajemy komfortowy, przestrzenny samochód z bogatym wyposażeniem. Silnik dwa zero D C I uchodzi za trwały. To auto, które daje dużo, a wymaga niewiele.